Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Dominika Nawrocka i moja cudowna gościnia, bo tak się teraz mówi.
Tak.
<laughs> Dzień dobry Pani Olgo, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Słuchajcie, zaprosiłam Panią Olgę, ponieważ pani Olga oraz jej firma wydały, zrobiły najpierw, a później wypuściły, zrobiły badania, a później wypuściły raport na temat tego, jak to z nami kobietami, matkami jest. Bo jeszcze mam taką prośbę, czy my możemy po imieniu sobie mówić, bo to może będzie tak.
Tak, oczywiście, jak najbardziej.
Okej, no to super. I o co chodziło w tym badaniu? O to, czy, czy, czy tak jest dalej, jak nam się wydaje, tak?
Mhm. Tak, trochę taki właśnie był cel. E, my tak naprawdę chcieliśmy sprawdzić, czy rzeczywiście, e, jak to wygląda, jak wygląda kwestia kobiet w Polsce. Czy rzeczywiście jest tak, że na przykład, e, dalej trzymamy te dzieci albo coraz bardziej trzymamy dzieci pod kloszem, czy rzeczywiście matki są dla siebie takimi największymi krytykami, jak to się może wydawać, czytając chociażby opinie w internecie. Ale też duży wpływ tutaj miały marsze kobiet z października dwa tysiące dwudziestego roku, bo wtedy rzeczywiście zaczęłyśmy się zastanawiać, czy dotyczy to, tak jak nam się wydaje, czyli wszystkich kobiet w Polsce, czy może jest to właśnie taka miejska bańka, w której my żyjemy, taka światopoglądowa i tak naprawdę gdzieś chociażby w mniejszych miejscowościach, czy kobiety starsze w ogóle nie interesują się tym tematem. Więc takie kwestie, które spowodowały, że razem właśnie z naszą agencją, z Mediahub stwierdziliśmy, że trzeba się temu tematowi przyjrzeć i zobaczyć, jak to naprawdę z matkami w Polsce jest.
Mhm. No właśnie, ja przejrzałam i przeczytałam badania. Oczywiście głównie skupiałam się na tej części finansowej, bo też tą badaliście. badaliście. I odnoszę wrażenie, że jest inaczej niż nam się wydawało do tej pory. Wydaje mi się, że jednak nastąpiła zmiana.
Tak, wydaje mi się, że rzeczywiście żyjemy w takich czasach, to widać właśnie już wśród kobiet trzydziesto-czterdziestoletnich, że coraz bardziej uwypukla się taka niezależność i finansowa, ale też taka samoświadomość kobiet, które są matkami. Jest tak, że o ile może rzeczywiście taka kwestia niezależności i spełnienia własnych ambicji, no to nie jest jeszcze rzecz, która wśród matek bardzo wysoko stoi w, w, tej, w tym takim rankingu potrzeb czy w ogóle wyobrażeń siebie jako kobiety. Ale rzeczywiście te tematy zaczynają się budzić i wpływają nie tylko na to, co się dzieje w ich głowach, ale też na to, jak funkcjonują w ogóle z partnerami, jak budują swoją rodzinę.
Mhm. Mi kojarzy się matka, wzorzec Matki Polki oczywiście z pokoleniem mojej mamy, yy, chyba nawet bardziej niż z, z moim pokoleniem, no więc to jest taki, to jest taki wzorzec poświęcenia przede wszystkim,
Mhm.
Mhm.
dla rodziny, ta rodzina najważniejsza. Ja nawet sama pamiętam takie, takie zdania padające z ust mojej mamy, że ona to nie chodzi do kosmetyczki, bo dzieci są najważniejsze, potrzeby są dzieci, rodziny najważniejsze i ona nie ma czasu ani, taki, ani nie chce pieniędzy przeznaczać na takie rzeczy, no bo to dzisiaj pewnie ja, ja już się z tym nie zgadzam, wtedy, no wtedy nie, no, słuchałam i słyszałam, też ja już to jakby zmieniam u siebie, aczkolwiek to też jest proces, żeby to zmienić.
Mhm.
I wydaje mi się, że z tego waszego badania wynika, że to już nie jest tak, to znaczy dla, na, nadal dla nas rola matki jest bardzo istotna i też świadczy o naszej jakiejś kobiecości i też stawiamy, i też chcemy być z rodziną, chcemy, chcemy być z dziećmi, prawda?
Mhm.
Ten powrót do pracy też jest taki nie od razu, jakby mamy do wyboru, to wolimy zostać.
Mhm.
Um, ale jednak cały czas, ale wydaje mi się, że ostatecznie to nie jest kategoria poświęcenia, że my już tego tak nie traktujemy, tak?
E, w ogóle też jest, e, co ciekawe, ten model Matki Polki dalej funkcjonuje, jest chętnie wybierany przez kobiety jako ten, który rzeczywiście opisuje to, jak one się czują w, w tej roli, ale one już nie postrzegają tego modelu tej Matki Polki jako, jako czegoś takiego, co może wręcz nieść takie jakieś pejoratywne naleciałości, bo nam się troszeczkę tak wydawało, że to jest taka kobieta, która po prostu nic innego w życiu nie robi, tylko się zajmuje tymi dziećmi, pierze, sprząta, gotuje i tak dalej.
I uwaga, tylko jedną rzecz wtrącę, i na koniec, jak te dzieci pójdą w świat, zostaje trochę z niczym.
Tak, to właśnie to,
I zostaje taka, taka sama, samotna i trochę rozczarowana tym poświęceniem ostatecznie i też ciężko jej się znaleźć sobie na nowo miejsce, czy zajęcie, czy właśnie się pojawiają też problemy finansowe.
tak, już nie ma nic.
A tu, to, to już te, te młodsze pokolenia to już chyba nie, nie, nie tak. Albo jeszcze tego nie.
Tak, i w ogóle te młodsze pokolenia też bardzo chcą się jakby widzieć w roli Matki Polki, tylko ta rola już przez nie jest w ogóle inaczej rozumiana. Dla nich tam kwestia właśnie Matki Polki to jest taka kobieta, która oczywiście dzieci są dla niej bardzo ważne, ale tak samo są dla niej istotne zbudowanie szczęśliwego związku. W sensie ona zupełnie inaczej podchodzi do tej roli. Ona w tym momencie sobie buduje tą swoją jednostkę rodzinną i chce, żeby to oczywiście było, było jak najfajniejsze, jak najpełniejsze i jak najszczęśliwsze, ale jednocześnie też myśli o sobie i to nie jest też tak, że trzyma dziecko pod kloszem, też daje mu pewną dozę luzu i no to jest taka, to jest w tym momencie mówimy, możemy mówić o takim troszkę współczesnym modelu tej takiej klasycznej Matki Polki.
Mhm. A jak tam pieniądze w tym wszystkim funkcjonują?
Mhm.
Bo ja też pamiętam, jak tak porównuję, mówię, ten wzorzec swoich, swojej mamy, to a jeszcze śmieszna historia, bo oglądałam w weekend film Zupa Nic. Nie wiem, czy pani kojarzy taki <laughs> film.
Mhm. Nie, nie oglądałam.
To jest film świetny, tam gra Kinga Preis, Adam czy Andrzej Woronowicz, też ten bardzo fajny aktor i to jest To jest film o P R L-u, o życiu rodziny w P R L-u i dosłownie jakbym widziała <laughs> po prostu trochę swojego dzieciństwa, trochę, trochę swoich rodziców, to jest komedia, ale niezwykle cennie oddająca.
Mhm.
I ja po prostu teraz przed oczami jeszcze te sceny, rozmawiając o tej, o tej wzor- i, i wtedy, i tam jeszcze to było ten, to jednak bardzo istotny ten, ten wątek ekonomiczny, no bo jednak tam niewiele było wtedy i, i też ja też pamiętam, jak moja mama po prostu była walka o przetrwanie w jakimś sensie, zarabianie pieniędzy, chodzenie do pracy to jest jedno, ale walka o to, o, o, o te produkty spożywcze, no podstawowe wręcz, jak tam też w filmie aferę zrobiła żona mężowi, bo on kartki gdzieś zgubił na, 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 przed świętami na, na mleko, mięso, nie mleko nie, na cukier, na mięso i, i, i to był dramat, prawda?
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
No, dzisiejsza matka Polka generalnie nie ma chyba już takich, e, takich wyzwań, no bo wszystko jest dostępne, e, ale właśnie to jest jak z tymi przychodami. Czy my jednak staramy się, czy my wzię-, czujemy współodpowiedzialność za utrzymanie rodziny, czy zostawiamy to facetom, mężom, partnerom?
Mhm. Tak, generalnie y, coraz bardziej widać, że we wszystkich aspektach życia panuje jednak taki podział obowiązków i takie partnerstwo. Rzeczywiście to jest model, który dominuje, ale jednak wciąż widać wśród kobiet taką tendencję, że to facet jest od zarabiania pieniędzy, a kobieta jest od płacenia i zarządzania tym domowym budżetem. To jest wciąż, wciąż widoczne. W ogóle co ciekawe, kwestia tego właśnie, kwestia tego, że to mężczyzna odpowiada za przynoszenie pieniędzy do domu, też jest widoczne bardziej wśród mam takich dzieci najmłodszych, czyli do roku, do drugiego roku życia. No, oczywiście to też pewnie wynika z tego, że no, one właśnie w tym momencie siedzą w domu na urlopie macierzyńskim czy wychowawczym, więc no, fizycznie po prostu u nich w tym momencie to tak wygląda.
Mhm.
Ale one też są najbardziej niepewne swojej roli tak naprawdę. One się znalazły w zupełnie innej sytuacji chwilowo, one są jeszcze przerażone tą sytuacją, nie wiedzą, czy się spełnią w tej roli, czy, czy na pewno dobrze, na pewno czy dobrze, są dobrymi matkami dla tych maluszków, więc to się przekłada na to, że one dużo kwestii jeszcze chcą konsultować ze swoimi partnerami. Um, ale właśnie już w późniejszym okresie ta rola matki się bardzo stabilizuje i to wpływa też na finanse, bo rzeczywiście obecnie największa grupa, bo bodajże czterdzieści procent wśród gospodarstw domowych, to są gospodarstwa, w których posiadamy wspólne konto, wspólnie z partnerem dysponujemy budżetem.
Mhm.
Ale już coraz większą rolę ma taka autonomia finansowa. Rzeczywiście kobiety coraz częściej albo już w ogóle odchodzą od wspólnych kont z mężczyznami i mimo że prowadzą jedno gospodarstwo domowe, to każdy ma oddzielne budżety zupełnie.
Albo jest to się coraz, ten model jest coraz bardziej widoczny właśnie z każdym pokoleniem bardziej. Ten moment, taki, ten taki model autonomii finansowej, która polega na tym, że mamy jedno wspólne konto do płacenia rachunków, ale oprócz tego każdy ma własny budżet, bo jednak większość matek też pracuje, mają oddzielne swoje budżety, które wydają na, na swoje takie zachcianki, przyjemności, hobby i tak dalej.
Mhm. Mhm. Czyli też mają świadomość tego, że jednak trzeba mieć swoje pieniądze, dostęp do swoich pieniędzy, tak, że ym, też macie taki, poruszyliście w badaniu takie, taką kwestię posiadania, nieposiadania dzieci i przyczyn ewentualnie odkładania macierzyństwa na później.
Mhm.
I ten wątek finansowy jest dość też taki, no chyba jeden z trzech, tak, jeśli się nie mylę.
Tak, jest no, trzeci najpopularniejszy to jest właśnie y, kwestia niegotowości ze względu na tą sytuację finansową. E, bo
Dlaczego, na co one czekają? Czego, na co, na, to jest tak, że boją się, że nie utrzymają? Yy, albo że co, że nie mają przychodów odpowiednio wysokich osobiście?
e, tak, wydaje mi się, tak, najprawdopodobniej tak, bo y, tak naprawdę jest to widoczne głównie wśród kobiet między dwudziestym piątym a trzydziestym piątym rokiem życia. Wtedy one najczęściej y, mówią o tej swojej takiej niegotowości finansowej. No umówmy się, to są osoby po studiach, zaczynające tak naprawdę swoje kariery, może jeszcze po prostu nie mają na tyle stabilnej pozycji i nie są też tak pewne, że tą pracę utrzymają, no bo to wiadomo, że w obecnych czasach to nie jest tak, że idziemy do jednej pracy, to rzeczywiście mamy ją przez całe życie.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że to może wynikać z tego. Poza tym umówmy się, coraz później teraz kobiety się wyprowadzają z tych swoich rodzinnych domów, bo to często już jest właśnie na, albo na studia, albo po studiach, ale kwestia chociażby kupienia swojego mieszkania, bo jednak cały czas żyjemy w takim modelu, przeświadczeniu, że kupujemy swoje w którymś momencie, no to kwestia tego, ile nam zajmuje odłożenie chociażby do tego wkładu własnego do kredytu, no to wszystko powoduje, że um, tak naprawdę te koszty życia tak się zmieniają, że no po prostu nie czujemy jeszcze w tym wieku, w wieku trzydziestu lat tej takiej gotowości.
Okej, czyli mamy świadomość tego, że, że <clears throat> taką, no, że pieniądze są ważnym elementem takiej stabilizacji pewnie też, prawda, bo, no bo faktycznie, żeby zapewnić, że chcemy też zapewnić dzieciom swoim i sobie też jednocześnie po prostu jakiś komfort życia zwyczajny, prawda? Ja się zastanawiam, na ile właśnie tutaj, ale to pewnie trzeba by było pewnie pogłębić pewnie jakimiś wywiadami, to, to ten wątek, wątek finansowy w tym aspekcie, bo tak się zastanawiam, czy my bardziej myślimy o tym, żeby sam, samej
Mhm.
tak, chodzi mi o taką stuprocentową odpowiedzialność finansową za, za, za dziecko, że tak powiem, za macierzyństwo, czy to jest taki cały czas jednak, że razem?
Mhm.
Z całości z badania mi się wydaje, że klaruje się obraz jednak, że my cały czas w jakiejś wspólnocie jednak chcemy być, tak?
Tak, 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 tak.
Że też takie poczucie naszej satysfakcji życiowej wynika jednak ze związku najpierw. Znaczy taka, takie samo poczucie też jedno, później, później jednak związek, więc chyba my cały czas siebie widzimy, widzimy, prawda, w duecie.
Tak. Tak, i e, raczej to jest tak właśnie, że no ten partner w kontekście e, przychodów jest bardzo istotnym elementem w budowaniu właśnie e, rodziny. E, kobiety bardziej e, potem dysponują tymi pieniędzmi. One rzeczywiście częściej odpowiadają za wszelkie zakupy. E, w ogóle nawet nie tylko za fizyczne chodzenie do sklepów, bo tutaj rzeczywiście też panuje taki model e, jednak takich e, sobotnich zakupów wspólnie z mężem e, i koszyk rzeczywiście <laughs> wypchany po brzegi, e, ale nawet kwestia samej decyzyjności zakupów, czyli nawet jak wysyłamy faceta po, e, po jakieś produkty spożywcze, to to mają być te konkretne, e, konkretne produkty. I to też właśnie e, te decyzje wciąż należą do kobiet.
No bo my w tym tygodniu też tego z badania waszego wynika, że w tygodniu to my gotujemy, czy tam ogarniamy temat jedzenia, a, a czyli ta, tą, tą, tą bazę, tą, tą główną część, a tam panowie jak w weekend, to, to, to wtedy.
Tak, tak, tak. Jasne.
Tak, no i panowie zostaje im to tam.
Ale cały czas chcemy być za to odpowiedzialne. To też jest tak,
Chcemy, chcemy.
że nie jest tak, że jesteśmy takie biedne, bo mamy tyle obowiązków domowych. Mamy więcej, ale bo my chcemy to kontrolować, bo to jest na, na takiej zasadzie, bo jak mamy posprzątane po swojemu, to wiemy wszystko, gdzie co jest. A facet nam wejdzie i może jeszcze zrobi po swojemu i już mówimy.
Odłoży tam, gdzie nie powinien, już cały sa harmonia.
Tak, więc naprawdę tą kontrolę po prostu chcemy utrzymać i z tego to wynika.
Mhm.
Samo właśnie w produkcji.
Yy, czyli to jest taki bardzo tradycyjny model cały czas. Czyli co można powiedzieć, że Matka Polka jest tradycyjny, tradyc-, tradycjonalistką raczej w tych relacjach damsko-męskich.
Tak. W tym kontekście, tak, w tym kontekście jak najbardziej, chociaż też jest odpowiedzialna za coraz więcej kwestii. Um, chociażby nawet to nie jest już tak, że kwestia, nie wiem, zakupu jakiegoś y, przykładowo samochodu, to zostawiamy to całkowicie mężczyznom. Nie, my tą decyzję i tak podejmujemy wspólnie, więc tak naprawdę y, ta decyzyjność kobiet jeszcze z czasem y, wzrasta. Właśnie.
Mhm. No tak, czyli można powiedzieć, że to my decydujemy, jak, jak są dysponowane, rozdysponowane pieniądze, które zarabiamy wspólnie. A jeszcze chciałam o tą, o tą pracę popytać i tą karierę, bo ona, ona jest dość istotna już generalnie, chyba w, w zależności od poziomu wykształcenia chyba, prawda, i miejsca zamieszkania.
Tak, nieco tak. To jest nieco skorelowane z tym też tak naprawdę, ile zarabiamy. Im zarabiamy więcej, tym większą wagę do pracy przy, przywiązujemy.
No, co też się wiąże po prostu z takimi własnymi ambicjami, chęcią rozwoju i no, takimi elementami, które przy kobietach, które zarabiają dużo mniej, są w ogóle najczęściej sprawą nieistotną w takim codziennym życiu.
Ale możemy się tak zorientować, ile jest w takim, jak, jakie to są proporcje? Czy, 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 czy musiałybyśmy się wtedy odwołać do badań, które o wykształceniu mówią może bardziej?
Znaczy mamy dane a propos wykształcenia też kobiet, więc pewnie byłoby to do sprawdzenia. Może w tym momencie po prostu nie mam tak w głowie tego, czy to też było dobrze opisane akurat w samym raporcie. No niemniej jednak na pewno jest tak, że kwestia tego chociażby, czy mama się decyduje na powrót do pracy, czy nie po porodzie, prawda? Czy wraca po urlopie wychowawczym, czy wraca wcześniej do pracy. Też jest tak, że kobiety, które rzeczywiście zarabiają mniej, najchętniej do tej pracy by nie wracały. Znacznie rzadziej, że nawet gdyby mogły zostać w domu, to jednak wolą pracować.
Mhm.
To też się wiąże z takim właśnie może tym efektem pięćset plus tak naprawdę, czyli te kobiety, które y, może żyją właśnie troszeczkę na takim niższym poziomie, ale one też najczęściej mają mniejsze potrzeby, mniejsze wymagania w stosunku do, do swoich finansów. Dla nich te dopomogi często są na tyle istotne i tyle wnoszą do budżetu, że one wolą ten czas poświęcić właśnie na opiekę nad dziećmi. Tutaj też właśnie kwestia tych mniejszych miejscowości, kwestia nawet zamieszkania w ośrodkach wiejskich. Często tutaj wynika to z tego, że kobiety nie wracają do pracy, bo e, taką mają sytuację życiową, że może nie udało im się po urlopie macierzyńskim utrzymać swojego, e, swojego etatu. No a umówmy się, w takich małych miejscowościach dużo ciężej o, e, o znalezienie pracy. Plus, no jak jeszcze rodzice pracują, no to też nie mamy fizycznie z, z kim zostawić tego dziecka, a no żłobki w ośrodkach wiejskich to też nie jest, to też nie jest standard, więc to też może wynikać z tego.
Mi tam wpadło w oko takie stwierdzenie, że nie chcą wracać tak chętnie do pracy te kobiety, dla których pracy, dla których praca, które, pra, które pracę traktują czy traktowały jako obowiązek nieprzyjemny.
Mhm.
I to być może też jest związane z tym wykształceniem i z też tą z, z samą taką potrzebą realizacji też własnej, tak?
Wysokością zarobków też. Mhm.
No bo jeżeli faktycznie mam wrócić do pracy fizycznej, no to, to przyjemnie zostać w domu z dziećmi, tak? I sobie to odpowiednio też tam racjonalizujemy oczywiście i no wiadomo, no myślę, że też jest trochę korzyści w związku z tym.
Jasne.
Um, Ten raport pokazuje, jak dla mnie, taką sytuację tu i teraz kobiet, które są mamami, i tak jakby na co dzień.
Mhm.
To, co, znaczy mi też niezwykle bardzo, znaczy bardzo mi zależy, to jest właśnie takie myślenie długoterminowe i przyszłościowe.
Mhm.
I zastanawiam się, na ile taka postawa, którą tutaj widzimy, no właśnie też, też jest taka, no, która by zabezpieczała je na przyszłość, prawda?
Mhm.
Bo jednak polskie emerytury kobiece są po prostu bardzo, bardzo skromne i generalnie można powiedzieć, że większość ląduje na, na poziomie biedy.
Mhm.
I czy taka postawa i takie podejście do pieniędzy, kiedy jesteśmy w takim okresie produkcyjnym, bo o takim mówimy, czy, czy ona, nie dopro-, czy ona właśnie ma, niestety, ale ma szansę doprowadzić do tego, tak? W sensie, no nie zapobiec temu, no bo skoro pieniądze są ważne, aczkolwiek jednak na jakimś tam dalszym planie, no to co potem, jak te dzieci faktycznie pójdą w świat?
Mhm. Tak. Tutaj właśnie też, e, duża rola jest jednak mężczyzn w takim aspekcie właśnie finansowym. E, kobiety wciąż, co też wynikało, e, z naszego badania, bardziej są skłonne tematy finansowe, bankowe pozostawić po stronie mężczyzn, czyli wybór produktów takich ubezpieczeniowych, wybór właśnie lokat, to dalej, e, dalej uważamy, że to jest coś, na czym się nie znamy, więc lepiej, żeby to wybrał partner. To też powoduje, że mm, takie zabezpieczenia na przyszłość, o których mówisz, częściej, e, tak naprawdę wynikają, są w gestii tak naprawdę partnera, a nie kobiety. Kobieta bardziej się zajmuje tymi, e, bieżącymi, e, sprawami, ewentualnie planami, ale bardziej też w kontekście rodzinnym, wyjazdów i tak dalej.
Mhm.
Kwestia zabezpieczenia, zabezpieczenia samej rodziny, no to tutaj to już jest, e, też obowiązek, e, może nawet nie tyle obowiązek, ale zostaje, e, jako, e, coś, co dokonuje, czego dokonuje partner.
Tak, ponieważ my podchodzimy, wydaje mi się, jako kobiety do, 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 do rodziny jako całości, prawda? I liczymy na to, że ten partner się zaopiekuje całą rodziną, prawda?
Mhm.
Nami, że on zadba o nas. A tutaj bardziej mi chodzi też o to, żebyśmy myślały, żeby zadbać o siebie indywidualnie. No ale dlatego właśnie ta edukacja finansowa i ten temat jest bardzo potrzebny.
Tak, jak najbardziej.
Dzięki serdeczne za to badanie. Super, że, że się na to zdecydowaliście i zrobiliście, bo to też jest takie, taka no, taka, taka aktualizacja po prostu
Mhm.
tego, tej postawy, tej postawy i no i co? Jesteśmy tradycyjne, <laughs>
Pod tym kątem tak, pod tym kątem.
jesteśmy tak, dość konserwatywne, ale rozwijamy się. Myślę, że się rozwijamy, że jednak ta optyka i, i prawda?
Tak. Sama świadomość też bardzo wzrasta, więc um, no chociażby to właśnie też, to się wszystko ze sobą wiąże, ale jak wychowujemy dzieci teraz, jak wychowywane były dzieci czterdzieści pięćdziesiąt lat temu, tak naprawdę ta zmiana pokoleniowa miała miejsce przy obecnych mamach, które mają około sześćdziesięciu lat. One rzeczywiście były wychowywane jeszcze przez to pokolenie powojenne, więc były zupełnie inaczej wychowywane niż my, niż kolejne pokolenia i to one właśnie odcięły się tak naprawdę od tego wcześniejszego modelu. Bo one już przeszły w takie relacje bardziej przyjacielskie z dziećmi. I to wydaje mi się, że też wpływa na to, że każde kolejne pokolenie utrwala takie dobre z tego, bierze to, co, to, co wartościowe, dokłada swoje elementy, ale to już nie jest odcinanie się od tego, co było wcześniej.
Mhm.
I to też samoświadomość i wpływa no jednak na to, że kobieta jest coraz bardziej niezależna i no tak naprawdę coraz bardziej świadoma siebie.
Mhm. Świadoma, świadoma. I myślę, że świadomie też wybiera pewne role dla siebie, nawet tą rolę matki i tego, i w tej relacji takiej, a nie innej. I to już jest świadomy wybór i to jest kolosalna różnica. Jakiegoś wyboru nie było, po prostu był jeden model. Teraz można go wybrać i, i to jest duża zmiana moim zdaniem. I, i super mieć wybór, myślę, że tak możemy skonkludować, super mieć wybór. A jeszcze jak sobie zadbamy o to zaplecze finansowe, to tym bardziej ten wybór jest y, jeszcze lepszy mieć <laughs> go to, a nie mieć.
Tak, oczywiście.
To jest duża różnica. Super, dzięki serdeczne za rozmowę, było mi bardzo miło.
Dziękuję bardzo.
Będziemy, będziemy się dzielić tym, tym, tym badaniem i tym raportem, także super. Mam nadzieję, że jeszcze jakiś popełnicie, zrobicie taki w kontekście kobiet.
Oczywiście. Już na marzec się szykujemy, tak.
Już się szykujecie z następnym. Dobrze, to ja czekam w takim razie <laughs> na rok.
<laughs> Dzięki bardzo za rozmowę.
Dzięki, wszystkiego dobrego.
Do usłyszenia.
Dzięki serdeczne.
Hej.